Za nami trzydzieści kolejek T-Mobile Ekstraklasy, za nami runda zasadnicza. Kończymy na czwartym miejscu. Ty jesteś osobiście zadowolony z tego?
No wydaje mi się, że, że nie, nie, nie tylko ja, bo, bo zrobiliśmy po tych trzydziestu kolejkach bardzo dobry wynik i, i wszystko się fajnie układa. Ostatnim meczem mm, zwycięskim z Widzewem zapewniliśmy sobie tą pierwszą czwórkę. Mamy cztery mecze u siebie. Punkty się dzielą na pół, więc ta różnica będzie, będzie minimalna i miejmy nadzieję, że te siedem meczy, które zostaną, rozegramy dobrych i, i zobaczymy, jak to się wszystko na koniec potoczy.
Teraz trzy dni w Pogorzelicy, trochę odpoczynku, trochę treningów, ale takich połączonych z rekreacją, rowery, siatkonoga, no i oczywiście obecność rodzin. Łapiecie oddech po tym szalonym okresie Ekstraklasy?
Jest to fajny wyjazd, bo można spędzić z rodziną te dwa trzy dni. Można sobie małą integrację zrobić i to jest fajne, fajny czas, żeby przed tymi właśnie siedmioma meczami spędzić tutaj w Sandrze, w Pogorzelicy te, te, te trzy dni. Miejmy nadzieję, że po tym, po tym okresie świątecznym nasza forma będzie taka, jak była, czyli będziemy dążyć do tego tak, jak dążyliśmy do tej pory, czyli będziemy wygrywać mecze i, i tak jak mówię, miejmy nadzieję, że ten sezon będzie dla nas wyjątkowy.
Przed wami troszeczkę więcej wolnego, bo będziecie mogli się udać do domów na święta. Też trochę wyczekujesz tego, żeby jednak trochę odpocząć.
Ten okres, który mamy teraz na wiosnę, jest dla nas udany. Wygrywamy mecze, realizujemy plany, więc atmosfera wokół klubu, wokół tutaj drużyny jest wyśmienita, więc pobyt tutaj z chłopakami na pewno jest fajny, bo, bo nikomu się nie nudzi. Ale okres świąteczny jest taki, że, że dla każdego jest potrzebny, czyli spotkać się z rodziną, zjeść sobie śniadanie i później wrócić znowu do, do ciężkiej pracy i, i czekać na, na kolejny ligowy mecz.
dwadzieścia bramek w tych trzydziestu ligowych kolejkach to jest naprawdę imponujący wynik, a do tego jeszcze przed nami siedem meczów. Masz jakiś taki wymyślony swój cel? Myślisz o tym, ile jeszcze możesz strzelić i o tym, czy włożysz tą koronę króla strzelców na koniec?
No, wynik, wynik jest dobry, bo dwadzieścia bramek w meczach rozegrałem nie w trzydziestu, tylko w dwudziestu ośmiu kolejkach, więc na pewno wynik fajny. Ale tak jak mówię, to już jest za nami i teraz trzeba się skupić na, na tym, co czeka nas, czyli na tych siedmiu meczach. Mamy Górnika Zabrze, yy, pierwszy, pierwszy mecz z tych siedmiu i trzeba, trzeba iść do przodu i patrzeć, co będzie, co będzie przed nami. I mam nadzieję, że te bramki będę zdobywał w kolejnych meczach i, i liczę na to, że, że będziemy wygrywać, a moje bramki pomogą nam w tym, żeby, żeby zdobywać kolejne punkty.
No i mamy znowu awanturę robić. Panie kamereru!